Cześć! Witam Cię na kanale Silver Star Inwestycje Kobiecym Okiem. Dzisiaj zastanowimy się, czy warto zwrócić uwagę na złoto i dodać je jeszcze teraz do swojego portfela inwestycyjnego. Ciekawy? Zaczynamy! Od połowy 2020 roku wszyscy, począwszy od Goldman Sachs, JP Morgan, aż po Bank of America, mówili o supercyklu towarów jako preferowanej klasy aktywów w ciągu następnej dekady. Minęły 3 lata, mamy 2023 i de facto supercykl towarowy nie traci na sile, nie wykazując zbytnio oznak spowolnienia w najbliższym czasie. Ostatni kwartał tego roku jest obecnie na dobrej drodze, aby być w zakończeniu trzecim rokiem z rzędu, w którym odnotowano w sumie wzrost 27 towarów od energii po rolnictwo, które zaliczają podwójne do potrójnych zysków, przewyższając wszystkie inne klasy aktywów. Ale wracając również do złota, warto pamiętać, że oba metale, którym poświęcam tyle czasu i uwagi, czyli złoto i srebro, są również klasyfikowane jako commodities, czyli towary. W związku z tym najbliższe lata powinny również pokazać nam wzrosty cenowe na tych dwóch aktywach. Tymczasem złoto bywa pomijane lub źle rozumiane, będąc mimo wszystko aktywem, który odgrywa ważną rolę w portfelach klientów w zmiennych, a nawet bym powiedziała nieprzewidywalnych warunkach makroekonomicznych, jakie od 3 lat niewątpliwie mamy. Patrząc na dotychczasowy rok, ostatnie wyniki cenowe różnych spółek pozostawały nie najgorsze, nawet pomimo zmian perspektywy rynkowych. Według niedawnego raportu Światowej Rady Złota na temat trendów w popycie na ten metal, łączne inwestycje w drugim kwartale 2023 roku wzrosły o 20% rok do roku do 256 ton, co wskazuje na solidną pozycję rynku złota na całym świecie. Do tego wyniku przyczynił się również przede wszystkim wzrost liczby zakupionych sztabek oraz monet i siła rynku obrotu pozagiełdowego, czyli tak zwanego OTC, gdzie zaopatrują się m.in. banki centralne. I co to wszystko oznacza dla nas, takich zwykłych, detalicznych inwestorów? Złoto jest ważnym aktywem w każdych warunkach gospodarczych. Ma unikalne cechy, które czynią go pożądanym aktywem w każdych okolicznościach, zarówno w czasach niepewności, o których już wspomniałam, jak i jako kluczowy składnik dobrze przemyślanego i zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego. W przeciwieństwie do akcji, złoto w przeszłości radziło sobie dobrze w okresach zawirowań finansowych, co oznacza, że inwestorzy mogą wykorzystywać je do dywersyfikacji portfela jako źródła płynności. Podczas gdy większość aktywów ma tendencję do zwiększania swojej korelacji z akcjami w okresach dużej niepewności na rynku, co powoduje często ich spadki, cena złota generalnie rośnie w tych samych okresach, zapewniając nam, jak ja to mówię, spokój z tyłu głowy, że ten nasz portfel inwestycyjny ma jednak stabilną część i nie na wszystkich aktywach jesteśmy na minusie. Od 1971 roku, patrząc wstecz, zwrot ze złota jest podobny do zwrotu z akcji i można powiedzieć lepszy od obligacji. W ciągu ostatnich 20 lat złoto radziło sobie lepiej niż większość głównych klas aktywów. Ponadto światowy popyt inwestycyjny na złoto rósł w ciągu tych dwóch dekad średnio o 15% rocznie. Można by sobie było zadać pytanie, co zatem trendy w popycie na złoto oznaczają dla inwestorów. Przyjrzyjmy się niektórym danym za 2023 rok. W drugim kwartale tego roku nasze dane pokazują, że zakupy banków centralnych spadły, ale nadal są pozytywne. Tu oczywiście wyjątkiem jest Narodowy Bank Polski, który przez 5 miesięcy z rzędu dokonał ostatnio zakupów wręcz rekordowych, jeśli chodzi o powiększenie polskich rezerw złota. Wracając do ujęcia globalnego, to w połączeniu ze zdrowymi inwestycjami i stabilnym popytem na biżuterię stworzyło środowisko sprzyjające cenom tego metalu. Inwestycje w sztabki i monety wzrosły o 6% rok do roku, napędzane znaczącym wzrostem na kilku kluczowych rynkach, m.in. na rynku indyjskim. Zużycie biżuterii wzrosło o 3% rok do roku do 476 ton, co jest niezwykłe w obliczu utrzymujących się wysokich cen na większości rynków. Zatem jakie zalety złota w portfelu inwestycyjnym warto podkreślić, wręcz trzeba to zrobić. Stały popyt ze strony inwestorów instytucjonalnych i banków centralnych, a także wysoki popyt detaliczny i konsumencki ze strony Chin zapewniają silne wsparcie cenowe dla tego metalu. W większości scenariuszy istnieje prawdopodobieństwo utrzymania zysków od początku roku. Jeśli gospodarka wejdzie w okres pogorszenia koniunktury, możemy zaobserwować, że inwestorzy zwrócą się wtedy w stronę złota jeszcze bardziej. Jest nawet takie powiedzenie, które się w Polsce staje popularne na rynku dystrybutorów tego metalu szlachetnego, że im gorzej, tym dla złota lepiej. I to niestety jest prawda. My jako inwestorzy detaliczni często przypominamy sobie o tym aktywie, kiedy z różnych stron zaczynają nas niepokoić różne przesłanki. Czy to wojna, czy to jakieś plagi egipskie, które nadciągają, czy też duża inflacja, która powoduje, że polski złoty traci na swojej sile nabywczej. Prognozy dotyczące popytu inwestycyjnego złota na cały 2023 rok pozostają niezmienione, ponieważ właśnie silny popyt poza rynkiem regulowanym rekompensuje słabą pozycję funduszy notowanych na giełdzie oraz w mniejszym stopniu inwestycji w sztabki i monety. Czyli wszystko tutaj to, co kupują banki centralne, powodowało popyt na ten metal w 2023 roku. Pozytywny trend banków centralnych będzie się utrzymywał i myślę, że będzie sprzyjał ogólnemu popytowi na złoto, a także sprzyjał wzrostowi ceny na ten metal. My dzisiaj bardzo często postrzegamy złoto jako uciążliwe, nieruchome aktywo, a de facto w ogóle nie odzwierciedla to realiów dzisiejszego rynku złota. Po pierwsze to, że zmieniamy sobie waluty fiducjarne, bez względu na to jakie, na złoto, to powoduje, że mamy utrudniony w pewien sposób popęd konsumpcyjny. Mając metal, a nie walutę, dwa razy się zastanowimy, czy chcemy coś kupić, bo to również wymaga od nas większego zaangażowania, żeby znowu sprzedać złoto i odzyskać walutę. To raz. Poza tym złoto jest naprawdę bardzo płynnym aktywem inwestycyjnym. Przepływa swobodnie. Dzienny obrót wynosi ponad 180 miliardów dolarów, co stanowi więcej niż w przypadku innych głównych aktywów finansowych. Tylko w tym roku, w 2023, złoto osiągnęło lepsze wyniki, jeśli chodzi o płynność, niż prawie wszystkie główne pozostałe aktywa. Patrząc na historyczne zachowanie złota, tak jak już wspomniałam, jest to składnik aktywów, który powinien dobrze sobie radzić pomimo niepewności, a zwłaszcza w takim okresie, i to miało miejsce w 5 z ostatnich 7 recesji. Dla inwestorów poszukujących nośnika wartości i dywersyfikatora portfela, złoto ma duże doświadczenie w zapewnieniu tych cech historycznie. Metal ten zapewnia zwrot i pomaga również inwestorom zarządzać ryzykiem, jakie niosą ze sobą inne aktywa finansowe. I nie myślę tu tylko o akcjach czy obligacjach, ale również zwracam się tutaj w stronę aktywów cyfrowych, które są bardzo mocno spekulacyjne i podlegają ogromnym wahaniom. Jednak złoto jest niesamowicie stabilnym aktywem inwestycyjnym i warto pod tym kątem, jeśli ktoś również operuje na rynku kryptowalut, uwzględnić je w swoim posiadaniu. Kolejny czynnik, czyli cena. Ponieważ to jest zawsze ważny aspekt, pamiętajmy o tym, że potencjalny inwestor powinien myśleć o tym aktywie, o złocie jako o długoterminowym aktywie strategicznym, który zapewni zwrot, zapewniając jednocześnie płynność i właśnie to zróżnicowanie portfela, ale w długim ujęciu czasowym. Złoto ze względu na swoją płynność przydaje się zarówno w czasach ekspansji, jak i recesji, ale jeśli inwestorzy posiadają niepłynne aktywa, które okażą się trudne do spieniężenia, nadal mogą wykorzystać złoto do zaspokojenia swoich najpilniejszych potrzeb. My jako polscy inwestorzy musimy pamiętać o jeszcze jednej ważnej rzeczy przy złocie czy przy srebrze, ale tu koncentrujemy się na złocie, że jest to aktywo, które ma podwójną wycenę. Po pierwsze jest wyceniane na Comexie w dolarach, ale dla nas, dla Polaków jest jeszcze ta druga ekspozycja, czyli de facto mając złoto mamy również ekspozycję na dolara amerykańskiego, ponieważ w nim ten metal jest notowany. Więc tutaj warto o tym pamiętać, że posiadając jedno aktywo mamy ekspozycję zarówno na metal, jak i na walutę amerykańską. Przynajmniej na dzień dzisiejszy, dopóki nasz system finansowy globalnie funkcjonuje tak jak do tej pory. Pamiętajmy, że długoterminowe zyski, płynność i efektywna dywersyfikacja portfela korzystnie wpływają na jego ogólną wydajność. Dodatek złota do portfela inwestycyjnego może znacząco zwiększyć w długiej perspektywie czasowej zwrot skorygowany o relatywnie niskie ryzyko tego aktywa inwestycyjnego. Dzięki cechom z kolei, które sprawiają, że złoto jest opłacalne zarówno w stabilnych, jak i niepewnych środowiskach geopolitycznych i makroekonomicznych, sam metal odgrywa również kluczową rolę w zaspokajaniu potrzeb społecznych i jest wysoko cenione w różnych kulturach na całym świecie, chociażby we wspomnianych wcześniej Indiach. A złoto szeroko rozumiane jako źródło bezpieczeństwa finansowego wnosi również wkład w branże takie jak opieka zdrowotna i technologia, bo również tam jest wykorzystywane, napędzając w pewien sposób innowacje i oferując praktyczne zastosowanie w różnych gałęziach przemysłu. Biorąc to wszystko pod uwagę, skupiając się na wartości złota i na tych najnowszych trendach popytowych, zwłaszcza na tle dzisiejszej sytuacji makroekonomicznej, która nie jest taka jak przed 2020 rokiem, moim zdaniem to dobry czas, żeby zastanowić się i przemyśleć włączenie złota do swojego portfela inwestycyjnego, bez względu na to, jak on jest skonstruowany na dzisiaj. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy waszym zdaniem na dzień dzisiejszy złoto powinno być składnikiem portfela inwestycyjnego, bo być może macie inne zdanie niż ja i chętnie poznam wasze argumenty. Natomiast ja się żegnam już dzisiaj z wami. Do zobaczenia następnym razem.